W moich pierwszych wierszach było sporo wspomnień z dzieciństwa i wtedy pytano, skąd u tak młodego człowieka takie poczucie nostalgii, skąd tak wczesne, intensywne powroty do tych czasów dziecinnych. I dopiero po latach jestem w stanie to wytłumaczyć poprzez jakieś wyobcowanie. Okazuje się, że byłem wyobcowany w zasadzie od zawsze, a wejście w dorosły świat, kiedy moi rówieśnicy zaczynali wspinaczkę po szczeblach karier albo byli zmuszeni wyjeżdżać do pracy w Irlandii, jeszcze bardziej to wyobcowanie powiększało, no bo czym się wtedy zajmowałem? Rzeczami niepraktycznymi, intensywnym czytaniem, pisaniem pracy magisterskiej, a później doktorskiej. I ten świat dzieciństwa, a później takiej studencko-poststudenckiej młodości był jedynym światem, przez który mogłem się porozumieć z czytelnikami, poczuć z rówieśnikami jakąś więź.